Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku Echo C S czterdzieści dziewięć dwadzieścia. Sprawdzimy sobie, jak to wygląda tutaj z układem tnącym, jeżeli chodzi o prostość wału i tutaj, powiedzmy tak w cudzysłowie, brak bicia na sprzęgle. Już oglądaliśmy to sprzęgło, oglądaliśmy dzwon sprzęgła, nic się nie rzucało, było to ładnie wykonane, dużo lepiej niż w porównaniu na przykład do pilarki McCulloch, którą również mogliście zobaczyć na jednym z odcinków, który już u mnie jest opublikowany. No i teraz tak, wiadomo, że to takie prowizoryczne domowe badanie jest obarczone pewnym błędem, bo na przykład łańcuch może być źle wykonany lub na przykład tutaj kółko w prowadnicy może mieć też bicie, ale sprawdźmy sobie to. Ja na przykład sobie popatrzę teraz na przykład, czy kółko pracuje równo tutaj na nosku i wy też możecie sobie to zobaczyć. Może nie zobaczycie tego tak dokładnie, ale łańcuch pracuje bardzo równo na kółku. Pilarka jest wyposażona w zębatkę kolczatkę i kolejna sprawa. Pracuje ona dużo lepiej, dużo bardziej aksamitnie na przykład niż w pilarce McCulloch. Nic się tutaj nie dzieje, nie słychać takiego trykotania. Jest to jakby lepiej wy-, yy, wykonane, lepiej dopracowane, lepiej to wszystko się układa, nie ma żadnych szarpnięć. Teraz popatrzmy sobie, łańcuch jest specjalnie napięty luźno, byście mogli widać tutaj, widzieć tą, yy, przerwę. I teraz sobie poobserwujmy. Na środku prowadnicy obracam cały czas sobie łańcuchem. Jeżeli na przykład, zobaczcie, napina się mocniej w tym miejscu, to może świadczyć o tym, że delikatne bicie lub delikatnie inaczej układa się łańcuch na bębnie sprzęgła. Czy to bicie jest, y, jakieś duże, czy to będzie utrudniało jakiekolwiek pracę, czy to będzie w jakikolwiek sposób, y, taka różnica utrudniało pracę? Absolutnie nie, niczym to nie przeszkadza, ale jak widzicie, ten proces, y, tutaj występuje i jest dość spora, y, różnica. Ja przekręcę tym łańcuchem jeszcze w koło i czego nie było w Stihlu, na przykład dwieście sześćdziesiąt, który ma już około piętnastu lat, i czego nie było na przykład w Husqvarnie obecnie produkowanej trzysta pięćdziesiąt trzy. Tak, ten, to było dużo, dużo, dużo mniej widoczne, a tutaj jest to widoczne. Zobaczcie, nie? To występuje regularnie, konkretnie w, o, nie? W tym miejscu na przykład. O, i aż ciężko się przepycha. Także to taka namiastka troszeczkę jak w chińskiej pilarce. W chińskiej pilarce jakbym coś takiego zobaczył, to bym powiedział, że to jest no, świetna pilarka, dobry egzemplarz się trafił. Y, tutaj na tym przykładzie niestety tego nie powiem, ponieważ jest to Echo, które chwali się jakością wykonania, jak i układów tnących. Tu akurat jest prowadnica Oregona, y, łańcuch również. Taką pilarkę dostajemy. No i teraz specjalnie właśnie sobie ten łańcuch poluźnię. O, w tym jest na przykład jest taki luźny i pociągnę sobie za szarpak. I w tym momencie sobie sprawdzimy, jak prosty jest wał. I teraz dokonuję właśnie tego ciągnięcia i obserwujcie sobie. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o prostość wału. Powiem Wam też, że widać to gołym okiem. Dlaczego w ten sposób i jak polega sprawdzenie prostości wału. Układ tnący stoi, to wszystko stoi, sprzęgło stoi, zębatka stoi, rusza się tylko oś wału. I jeżeli wał ma bicie, wpływa to na naprężenie łańcucha. Prosta sprawa. Co mogę powiedzieć? Na podstawie filmu, który też mogliście zobaczyć u mnie na kanale, w Stilu M S dwieście sześćdziesiąt piętnastoletnim bicie było znacznie mniejsze, w Husqvarnie produkowanej obecnie trzysta pięćdziesiąt trzy było znacznie mniejsze bicie, <clears throat> w Makulochu, już tak nie pamiętam, trzeba wrócić do odcinka, było chyba właśnie podobnie. I tutaj, jak na pilarkę nową ze stajni Echo, to jak wy uważacie, ja wam się nie wypowiem, pytam się was o to, żebyście napisali mi w komentarzach, co na ten temat uważacie i jak jest w waszych pilarkach. A jeżeli jesteście bardzo ciekawi mojej opinii, to pytajcie się o to mnie w komentarzach. To tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam was serdecznie i trzymajcie się. Hej!